Cześć, siemanko, z tej strony Patryk, ja jestem dobry w te klocki, a Was witam ponownie wszystkich na kanale Klockowizji. W dniu dzisiejszym mam ze sobą bardzo stary zestaw z LEGO System, LEGO Town, bardzo rzadki zestaw, a mianowicie transport powietrzny statków kosmicznych, a więc nie pozostaje mi nic innego, tylko zaprosić Was do pozostania ze mną. I cieszę się, że jesteśmy już wszyscy razem po tym krótkim wstępie. Jak widzicie, mam w dłoniach instrukcję od tego bardzo, bardzo fajnego zestawu, bardzo pożądanego zestawu z bardzo fajnej serii z lat dziewięćdziesiątych, a mianowicie serii Town, a właściwie z podserii Launch Command. Największym zestawem z tej serii była taka duża czerwona wyrzutnia promów kosmicznych, rakiet kosmicznych, statków kosmicznych, zwał jak zwał. A drugim co do największego zestawu w tej serii był właśnie ten transport powietrzny promu kosmicznego. Zestaw, jak widzicie, prezentuje się dokładnie w ten sposób, jak na instrukcji. O, spójrzcie, tą wyrzutnię, o której mówiłem, widać nawet tutaj w tle na tej instrukcji, więc w tym miejscu możemy ją zobaczyć, bo ona była bardzo, bardzo podobna do tego właśnie, co tutaj możemy ujrzeć. Na rysunku, który został przedstawiony na instrukcji, widzimy jeszcze taki pas startowy na lotnisku oraz księżyc i satelitę tu z tyłu. Widzimy aranżację tego zestawu, czyli tutaj nasz samolot i nasza rakieta po udanym lądowaniu kołują do jakiegoś hangaru. Jakieś ostatnie naprawy są tutaj wykonywane przez pracowników obsługi stacji kosmicznej i mamy tutaj jeszcze kosmonautę. Zajrzyjmy sobie do środka, do tej instrukcji. Instrukcja jest dość pokaźna, jak na zestaw z tamtych lat, no ale zestaw też nie należy do małych. Mamy tutaj wszelkie informacje, jak zbudować właśnie ten prom kosmiczny, samolot oraz malutki samochodzik serwisowy. Na ostatniej stronie tej instrukcji mamy kilka zdjęć prezentujących ten właśnie nasz zestaw. Ja instrukcję odkładam na bok i już przechodzimy do tego, co my tutaj w tym zestawie znajdziemy. Zaczniemy sobie tym razem od figurek. Mamy tutaj dwie takie figurki bardzo podobne pracownika obsługi stacji kosmicznej. Jak widzicie, na twarzy ma urządzenie do łączności, czerwoną czapkę z daszkiem oraz niebieski kombinezon z identyfikatorem, znaczkiem Launch Command oraz zasuwakiem i kołnierzykiem. W dłoni nasza postać trzyma krótkofalówkę, niebieskie galoty. Taka oto figurka z serii LEGO Town. Kolejną figurką, która znajduje się w tym zestawie, jest jego brat bliźniak. Prawdopodobnie dwóch bliźniaków pracuje właśnie tutaj przy obsłudze tego samolotu, obsłudze tego promu kosmicznego. Kolejną postacią jest kosmonauta, kosmonauta w fantastycznym złotym hełmie. Ten hełm, pamiętam z dzieciństwa, był bardziej złoty niż jest aktualnie. Niestety ten złoty kolor na szybce tego hełmu troszkę, troszkę nam wyblakł. Szybka nie jest przeźroczysta, jest po prostu złota. Idealnie wpasowuje się w to, jak taki kosmonauta wygląda Więc tutaj ta złota szybka jest zrobiona pięknie. Figurka wchodzi cała na biało, więc białe galoty, biały tors, logo Launch Command oraz jakieś urządzenia tutaj na skafandrze kosmicznym znajdują się. Na pewno chcecie również wiedzieć, jak ten kosmonauta wygląda pod hełmem, więc już Wam pokazuję. A okazuje się, że jest to trzeci brat bliźniak, więc wszystkie figurki w tym zestawie to jest ta sama buźka z urządzeniem do łączności na twarzy. Ja odkładam już figureczkę na bok i pokażę Wam najważniejsze, co znajduje się w tym zestawie, a mianowicie samolot z tym promem kosmicznym znajdującym się na jego grzbiecie. I przyznam szczerze, że ja nie wiedziałem za dzieciaka i tak naprawdę teraz również nigdy nie widziałem, aby w ten sposób promy kosmiczne były transportowane, tak właśnie na grzbiecie samolotu. Nie byłbym sobą, gdybym nie zgłębił tematu. No i posprawdzałem i doszedłem do informacji na Wikipedii, które faktycznie informują, że dwa samoloty na świecie były właśnie wykorzystywane do przewożenia promów kosmicznych w ten sposób. Jeden z nich to był Boeing siedem cztery siedem w wersji sto, oczywiście całkowicie zmodyfikowany. W środku wszystkie fotele dla pasażerów oraz inne urządzenia przydatne przy transporcie ludzi zostały usunięte, zostały dodane pojemniki na żwir, które pomagały w stabilizacji tego samolotu, który na swoim grzbiecie musiał przenosić prom, i właśnie tego typu samoloty były używane do transportowania promów kosmicznych na dalekie odległości. Tak więc tego nie byłem pewien, ale już sprawdziłem i tego typu pojazdy faktycznie istniały w rzeczywistości. Dobra, rozłączymy sobie teraz te dwa pojazdy i zaprezentuję Wam, jak to wygląda. Zaczniemy sobie od samolotu. Na górze ma on takie piny, które umożliwiają nam wpięcie właśnie promu kosmicznego. Na tyle mamy skrzydło. Takie logo powinno znaleźć się na naklejkach również w tym miejscu. Niestety nie przetrwały one próby czasu. Bryła samolotu jest bardzo fajna, tak naprawdę troszkę przypomina mi on Tupolewa, nie wiem, co wy o tym sądzicie, ale tutaj te biało-czerwone pasy, nie da się chyba nie mieć tego skojarzenia. Bardzo fajnymi elementami tutaj na skrzydłach są te turbiny stare, znane z Lego System. Często pojawiały się w zestawach właśnie z samolotami z tej serii oraz w różnych helikopterach przy wirnikach właśnie takie turbiny często, często się pojawiały. Cały samolot jest w kolorystyce szarej, więc stary odcień szarego tutaj góruje, ale również mamy tutaj niebieski, no i biało-czerwone wspomniane wcześniej pasy. Koła z przodu kręcą się tutaj na takim obrotowym klocku. Mamy tutaj lampkę od spodu oraz z tyłu widzimy elementy zawieszenia do kół, które już po prostu się tutaj na dole nie kręcą. Mamy też zieloną lampkę na skrzydle oraz czerwoną po drugiej stronie dla równowagi. Do środka samolotu możemy dostać się w ten sposób. Mamy tutaj otwieraną sekcję dla pilota oraz człowieka, który będzie nadzorował inne wskaźniki na tym komputerze, sonarze widocznym w tym miejscu. Po drugiej stronie mamy również element, który nam pokazuje tutaj jakieś wskaźniki do kontroli nad samolotem. Mamy w tym samolocie również szafeczki. W szafeczkach mamy przydatne narzędzia. W tej akurat szafce znajdowały się takie oto narzędzia, czyli wiertarka, klucz francuski oraz śrubokręt. Ja już chowam z powrotem, żeby się nie zgubiły te bardzo fajne stare elementy. W drugiej szafeczce również na pewno coś jest i są to kolejne narzędzia, a mianowicie mamy tutaj taki pojemnik na olej, kolejny klucz oraz młotek. Kolejne narzędzia chowam i zobaczymy, co jest po drugiej stronie. Po drugiej stronie mamy kolejne dwie szafeczki i tym razem jedna szafeczka jest całkiem pusta, a druga szafeczka również jest całkiem pusta, więc po drugiej stronie nie mamy nic. Czy nam się tutaj coś jeszcze otwiera? Już Wam pokazuję. Tak, mamy tutaj tylną klapę, która się otwiera i jest tutaj w niej również totalnie pusto, nie ma nic, no ale mamy tutaj przestrzeń, żeby sobie coś tutaj jeszcze dodatkowego schować. Jeśli chodzi o samolot, to by było na tyle, więc zostawmy go w spokoju. Pokażę Wam jeszcze ten prom kosmiczny. No i prom kosmiczny to jest taki naprawdę typowy, stary Lego systemowy prom, prom kosmiczny, który znalazł się przecież już też w innych zestawach, ale jego konstrukcja, budowa i rozmiar naprawdę były zawsze bardzo, bardzo, bardzo podobne. On posiada tutaj takie zaczepy i te zaczepy są po to, aby wykorzystać go właśnie w zestawie z wyrzutnią rakiet. Tam był taki chwytak, który zaczepiał właśnie prom kosmiczny na te zaczepy, więc i z tego zestawu ten prom kosmiczny możemy tamtym właśnie chwytakiem przejąć. Z tyłu trzy potężne silniki odrzutowe, od spodu również koła, czerwona lampka. Po jednej stronie mamy tutaj również czerwoną lampkę, po drugiej zieloną, niebieska, bardzo, bardzo fajna szybka w takim ciemniejszym kolorze niż ta, która znalazła się w samolocie. No i również tutaj powinny znaleźć się naklejki z logiem Launch Command. Niestety ich nie ma, również nie przetrwały próby czasu. Za to ta naklejka przetrwała na ogonie próbę czasu, więc jest tutaj jeszcze z nami. Do tego pojazdu możemy dostać się w ten sposób. Jeśli chodzi o pilota, czyli kosmonautę, możemy go wsadzić właśnie tutaj, odpinając szybkę i daszek. I również mamy tutaj te same urządzenia nawigacyjne, co w samolocie. Ja daszek już dołączam. Od góry możemy się jeszcze dostać do środka tego promu kosmicznego w ten sposób, otwierając te oto zawiasy. I co my tu w środku mamy? W środku mamy takie ramię, wysięgnik, które umożliwia nam zaczepienie tej oto kosmicznej satelity. Jak widzicie, tutaj są naklejki takie odblaskowe, więc dzięki temu wysięgnikowi możemy w jakiś sposób tą satelitę umieścić, powiedzmy, na orbicie. W tej sekcji tego statku kosmicznego znalazła się również butla z tlenem dla naszego kosmonauty, więc w razie czego może on sobie tutaj zamontować tą butlę na plecach oraz udać się na jakiś spacer kosmiczny. Jeśli chodzi o prom kosmiczny, to by było na tyle, ale to nie wszystko, co znajduje się w tym zestawie, więc przyczepię tutaj ten prom kosmiczny tam, gdzie jego miejsce i pokażę Wam jeszcze jedno, a mianowicie ten samochodzik ekipy serwisowej. Wygląda on w ten sposób, składa się tak naprawdę z kilku elementów, jest bardzo prosto zbudowany. Wyjątkowo mamy tutaj zadruk, nie naklejkę, na przodzie, na masce tego samochodu. Malutkie kółeczka z Lego Town, niebieski grill oraz tutaj na górze światełka, aby samochód był dobrze widoczny, gdy porusza się po płycie lotniska. Z tyłu ma taki ciekawy żółty pałąk, który jest wykorzystywany do tego, aby zapiąć po prostu go na ten hak i za zaczep, który znajduje się również pod spodem samolotu, przyczepić sobie ten pałąk i w tym momencie ktoś z obsługi lotniska jest w stanie ten oto samolot po lądowaniu przewieźć na przykład do hangaru. W ten sposób można właśnie bawić się tym oto zestawem. Ja uważam, że ten zestaw jest świetny i oczywiście jak o wielu innych zestawach marzyłem o nim w dzieciństwie. Zestaw jest całkiem rzadki, więc niełatwo go trafić, szczególnie niełatwo go trafić kompletnego, w dobrym stanie. Elementy ruchome przy tym wysięgniku często gęsto lubiły się łamać, więc lepiej ich nie rozdzielać, jeśli taki zestaw posiadamy w swojej kolekcji i chcemy go rozłożyć do woreczków, to ja radzę tych elementów ze sobą nie rozłączać. Przypominam również o tym, żebyście odwiedzili mojego Instagrama, ponieważ znajduje się tam bardzo fajne zdjęcie właśnie tego zestawu, które zrobiłem na parkingu i wyszło, przyznam się sam, świetnie. Zapraszam do obserwowania mnie na Instagramie, do lajkowania moich zdjęć. Ci, którzy obserwują mnie na Instagramie, wiedzą, że bardzo często zajawkowo pojawiają się zdjęcia zestawów, które sam robię, które później lądują właśnie na recenzję Klockowizji, więc obserwując mnie na Instagramie, często możecie mieć już mniej więcej informacje, jakich zestawów możecie się spodziewać. Pamiętajcie też o zostawieniu subskrypcji na kanale Klockowizji, łapki w górę pod tym filmem, jeśli film Wam się podobał. No i to by było na tyle. Dzięki, że byliście ze mną kolejny raz. To był Patryk, to była Klockowizja. Na razie!